Cześć, witajcie tu no, Kartonik 35, krzysiod30, a dzisiaj witam Was bardzo nietypowo, ale akurat dzisiaj postanowiłem zrobić konkurs. Pewnie spytacie, z czego? Tak, dzisiaj zrobię konkurs z World of Tanks, tak, bo mam, czekajcie, kod zaproszeniowy do World of Tanks, ale z niego nie będę robił konkursu, tylko mam kod bonusowy do World of Tanks. Nie wiem, mam dwa klucze, no, dwa kody bonusowe i no i robię konkurs, po prostu tak. Co trzeba będzie w nim zrobić? Trzeba będzie tak, no, trzeba będzie, załóżmy, tak, trzeba będzie zrobić, no, po prostu trzeba będzie tak, napisać, czemu chcecie mieć ten, czemu, jakbyście użyli ten kod bonusowy do World of Tanks i no, i po co, na co byście to wydali, nie wiem, jakbyście go po prostu, nie wiem, użytkowali z niego, po prostu tak powiem tylko. Klucz zawiera tam, nie wiem, Boże, kod bonusowy zawiera po prostu tam, nie wiem, chyba konto premium, czy coś takiego, nie wiem, na jakiś okres, przepraszam. No i tam parę sztabek złota, czy coś takiego, nie wiem, ja się nie znam na World of Tanks, ale możliwe, że niedługo zacznę w to grać. Więc co? No to podaję wam wszystko, jeszcze zasady podam w opisie filmu. No i co? No i ja się żegnam z wami, mam nadzieję, że będziecie brać udział w konkursie. No i co? No i cześć, papa, bye bye, na razie i cześć. Powodzenia! Powodzenia w konkursie, nara!